Ostatnio. Nie kłóćcie się z majorem.
Właśnie, nie masz co kłócić, bo to nieładnie.
Co wy się kłócicie?
Ale Marek,
Brzydko.
Nie po Bożemu.
Przekleństwa idą.
I co oni sobie później myślą?
Marek, ja się nie kłócę się. Ja wstaję, leżę jeszcze czasami, bo zmęczony, on tak wstaje.
Żyjcie w zgodzie.
<coughs> On potrafi wstać o 5 godzinie już. Zjeść.
O piątej?
On tak. Tak.
Boże drogi. Toż to samo noc jeszcze.
On wstaje po cichu. Nawpierniczę się, a później tak wstaje. Ja godzina jest tak siódma wstaje, szósta, siódma, to już samo wstawanie. On tak. I zrobię sobie herbatę. Zawsze. On tak. O job twoju mać, skurwysynie. Ty już herbatę robisz? Czy tylko wszystko herbatę wypijesz? Ja nie mam prawa tak ani herbaty zrobić, ani nic. A ja jest sam jestem prawowitym tym właścicielem, gospodarzem.
Właścicielem.
Ja jemu już raz, nieraz mówiłem, Wojtek, albo ty kulturalnie do mnie się zachowujesz, a jak nie, to zabieraj się.
Tak, ale wy się nie kłóćcie.
Ja do dwóch wybieram.